Kupując mieszkanie, powinniśmy przede wszystkim pamiętać o sprawdzeniu źródeł finansowania inwestycji. Bezpiecznie jest kupić takie mieszkanie, do budowy którego deweloper nie zaciąga kredytów czy też emituje obligacji, a korzysta po prostu z własnych środków. To komfortowa sytuacja zarówno dla dewelopera, jak i jego klientów, gwarantuje bowiem sprawną realizację inwestycji. Warto także sprawdzić generalnego wykonawcę na budowie, jaka jest jego dotychczasowa historia, a także ustalić, czy sam deweloper jest zrzeszony w organizacji branżowej. W Polsce taką organizacją dbającą o standardy na tym rynku jest chociażby Polski Związek Firm Deweloperskich. Powinniśmy sprawdzić, jaki rodzaj rachunku powierniczego stosuje deweloper. Deweloper ma bowiem obowiązek stosować tak zwany mieszkaniowy rachunek powierniczy. Mieszkaniowy rachunek powierniczy jest gwarantem, że pieniądze na nim ulokowane zostaną wykorzystane do realizacji tej konkretnej budowy, a nie do jakiegoś innego celu. Na rynku funkcjonują dwa typy rachunków: otwarte i zamknięte. Teoretycznie najbardziej bezpieczne są rachunki zamknięte, jednak nie w każdej sytuacji. Pieniądze ulokowane na rachunku zamkniętym trafiają do dewelopera dopiero w momencie podpisania końcowego aktu notarialnego, a to oznacza, że do tego momentu musi on finansować budowę z innych źródeł. Może to wpłynąć na wyższą cenę mieszkania. Jeżeli deweloper nie ma swoich źródeł finansowania, musi je pozyskać. On za to zapłaci, lecz jego klient także.
Kiedy jest możliwe odstąpienie od umowy? Po pierwsze, jest to możliwe w sytuacji, kiedy informacje podane w prospekcie inwestycji są nieprawdziwe albo niepełne. Przykładowo deweloper zataił informację o fakcie, że na przykład pozwolenie na budowę zostało zaskarżone i nie stało się ostateczne. Wówczas klient ma prawo, o czym należy pamiętać, w terminie trzydziestu dni od podpisania umowy deweloperskiej do odstąpienia od takiej umowy. Druga okoliczność, która uprawnia klienta do takiego odstąpienia, jest to sytuacja, w której deweloper opóźnia się z inwestycją i nie podpisuje umowy sprzedaży w terminie, na który umówiły się strony. Wówczas klientowi nie pozostaje nic innego, jak wyznaczyć deweloperowi dodatkowy studwudziestodniowy termin na podpisanie takiej umowy i po upływie którego, jeżeli oczywiście on upłynie bezskutecznie, klient jest uprawniony do tego, żeby odstąpić od umowy.